Siemaneczko. Na pierwszym odcinku dzisiaj zagramy sobie w spontanicznego piga. Tutaj z Kacprem, ze mną i z Kamilem za kamerą.
Dzień dobry.
No to co, może żeby nie przedłużać, za, zagramy szybko papier, kamień, nożyce, żeby wiedzieć, kto zaczyna.
Tak jest.
Trzy po trzy.
Trzy po trzy.
Ja jestem pierwszy.
Trzy po trzy. No to ja wygrałem.
No.
Dobra, ja myślę, że zasady każdy zna, więc nie trzeba tutaj nic tłumaczyć.
Bez, bez tych, jeden rebate, bez yy, kurwa na sketchi. Nie kur...
A few moments later.
No da.
Dobra, to daj, idziemy. To ty zadajesz to pierwszy.
To chyba ja pierwszy. Daję i... No nie wiem, no tak, żeby mieli tutaj szansę, to może jakiś kiklesik na start. Żeby mieli jakieś szanse, tak?
Każdy ładnie zrobi.
Nice. Zapraszamy.
Ja może zone-tapuję i zadam heel kicklessa. Co? Heel kicklessa.
Ta kolej. No tutaj <laughs> nóżka spadła. Ale spokojnie. Będzie miał drugą próbę.
Wszyscy zrobili, bo to łatwe triczki. To teraz zadaję Kamil.
Czy ładnie do kamery powiedzieć, co zadajesz?
Bar whipa tego. Jest.
No, taki buraczany, ale niech będzie. Oj, tutaj problematycznie, ale spokojnie, jest jeszcze druga próba. Bierzesz Ribeya? Dobra, Kacpi bierze Ribeya. No niestety, pierwsza litera.
Na chillku zrobione, elegancko. Kaacper niestety pierwsza litera, ale życzymy mu powodzenia.
No zobaczymy zaraz tam.
Dobra, no to moja kolej. Teraz małe cięcie na przemyślenie. Sens, żeby nie męczyli się tak szybko, to zadam może whip rewind kickless na erze. Ostatnio Kaacper się nauczył latać. No to zobaczymy, na co go stać.
Ładniutko.
O ja, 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 ja. Jak widzicie, walory skateparkowe są. No może nie będę tego komentował.
Druga próba.
Że to wolno jedzie. Nie, no kurwa.
Ja dam Kacprowi sketchy redu, bo był naprawdę chłopak blisko. A wiecie, wiecie, wiecie jak to jest.
Kochamy go.
Dawaj.
Tak.
Two hours later.
Jest, pięknie. Oczywiście wierzymy w niego, ale jego szanse są marne. Ale spokojnie, Kamil się nie poddaje, jak widzicie, Śląsk na plecach. Jest na nogę.
Ocenia biorę Ribeya.
Nie ma nic do stracenia, bierze Ribeya. Wszyscy słyszeli, że nie poddaje się, to jest najważniejsze. Progresować. Chłopak się nie poddał. Co prawda, no... Jeszcze raz, bo mogło się nie nagrać.
Cześć, ja, ja zadaję Brio tyłu boksa.
Powtarza. Tak jest.
<laughs> Nie mam nic do stracenia, biorę Ribeya.
Spróbuję whip umbrella na wojnie.
No. Perek.
No to ja dam coś teraz na boksie, coś lepszego, to zadam Annę Skites.
Oho. No to ja chyba biorę litereczkę od razu z automatu. Idealnie. Kamilek, widzę, twardo się nie poddaje. Ale co z tego będzie, to zaraz się dowiemy. No jest jakiś tam potencjał, są trzy próby. Druga próba. No jest blisko, ale ostatnia próba dla Kamila. No niestety. Polek na wojnie. To teraz chyba ja zadaję, bo Kamilek odpadł. Ja zadam. Powiedziałem, że się odegram Umbrella Kicks na kłoterku.
Tu. Co zdajesz?
Yy, zadam Błażejkowi dwa hile kickless.
Podejmujesz się?
Ale mnie wiatr wywalił. To litera.
Chciałem powiedzieć, że jest dwa do jednego. Kaacper ma dwie, Tabisz ma jedną.
Wiem, że Kaacper ma szansę to zrobić, więc na boksiku zadam heel kickless do tail whipa. Więc to, to jest, myślę, że dla niego taki chill, ale troszeczkę mu zrobi.
Zrobił.
Już tak nie mam siły, że muszę, jestem tak zdesperowany. Po prostu muszę zadać whip buttercupa, bo to jest mój taki pewniaczek. A ja wiem, że ten skurczybyk jest w stanie to zrobić.
Na którym kwoterze?
No wiecie co, damy mu fory i zrobimy na duży.
<laughs> No
Why you lying to yourself?
Tabisz już się tam modli, żeby Kaacper nie zrobił.
You not a boss. You got a fucking nine to five, you got a boss. Designer drawers, I used to get them from.
To oznacza, że staję się zwycięzcą. Dziękuję Kacprowi za grę.
Ja...
Mega wyrównana walka. Kamilkowi też dziękuję. Następnym razem, może jak zmienimy park, to będzie jakiś rewanż. Oczekujcie, zostawcie subika, łapeczkę w górę. No.
Dziękujemy za oglądanie.
Followujcie, followujcie nasze Instagramy, tu ma na kasku, ja mam tutaj, a twój wkleimy po prostu gdzieś tam na dole. Może być na bucie.
Na rozpuszczaku.
Dobra. Dzięki, pa.